Cześć, witajcie w survivalowych ciekawostkach. Dzisiaj ciąg dalszy e, wspomnień czar, czyli e, wyjazd do Dżibutti z dwa tysiące pierwszego roku. Zdjęcia robione aparatem analogowym, e, także no nie będą super jakości, no ale to było ponad dwadzieścia lat temu. E, postaram się komentować. E, jednocześnie no to były takie zdjęcia w spoczynku. Wtedy trzeba było mieć aparat fotograficzny na takie zdjęcia gdzieś na poligonie, podczas dynamicznych akcji i tak dalej. No niestety nie mogłem tego robić, nie mogłem się rozdwoić i być jednocześnie fotografem i uczestniczyć w tych zajęciach, także no to, to takie zdjęcia, które byłem w stanie zrobić po prostu. Postaram się komentować w czasie, w czasie tego, tego pokazu. Zapraszam. Dżibutti, niewielki kraik w rogu Afryki, graniczący z jednej strony z Somalią, a z drugiej z Erytreą i Etiopią. Kraj bardzo biedny, głównie pustynia, mało wody, jak widać na zdjęciach, same kamienie, bieda i ubóstwo. Temperatura w ciągu dnia w cieniu pięćdziesiąt stopni. Norma do wypicia wody około pięciu butelek wody dziennie i co najmniej raz należy oddać mocz, żeby się nie odwodnić. Tutaj taka półciężarówka Wellera, bardzo dobra. No tutaj W A P, czyli Véhicule Avant Blindé, Blindé, czyli opancerzony z przodu. Śmiano się, że avant ma też znaczenie czasowe. Avant w latach sześćdziesiątych to może było pancerzone, a obecnie to, to już nie bardzo na współczesne środki walki. W chwili obecnej w dosyć, w dosyć dużej liczbie przekazane Ukrainie, no i tam odbywają misje transportowe. Dosyć prosta konstrukcja, także to jest o tyle dobre, że da się to w miarę prosto naprawiać. No, używaliśmy tego do, do jeżdżenia po całej okolicy, także na poligony, e, główny środek transportu spadochroniarzy, którzy no, głównie działają jak piechota. E, tutaj biwak to była taki wyjazd Tour de Provence się nazywało, czyli taki wyjazd po okolicy ciężarówkami integracyjny, ale nie tylko, bo też jakieś tam misje były po drodze.
typu topograficznego, osadzanie na mapie jakichś tam punktów. Tutaj słone jezioro, gdzie żeśmy się zapadli. To wszystko się później zaczęło rozchodzić. No, musieliśmy sobie radzić, wynająć buldożera, który nas wyciągnął. Tu to samo jezioro słone, gdzie był taki przemarsz wielbłądami z, z, ze sprzętem. No i w okolicy był w zatoce Charles de Gaulle, czyli lotniskowiec francuski. Także mieliśmy okazję go, go zwiedzić i stąd te wyjściowe mundury. Wiem, wiem, te skarpetki wyglądają strasznie. No tutaj w wabie w środku tak wygląda wnętrze transportera opancerzonego. No a tutaj pustynia Grand Bara, pustynia, na której lądowały samoloty, ale też była to strefa zrzutu dla spadochroniarzy, no i punkt wyjścia do dalszych działań. Djibouti to bardzo biedny kraj, gdzie domy są z blachy falistej, a jedyne chyba zwierzęta, które żyją, to kozy, które głównie żywią się śmieciami w, okoli- w okolicy. Tutaj poligon, gdzie robiliśmy takie improwizowane ładunki wybuchowe różnego typu. Tutaj elektry- detonator elektryczny, tutaj taki ładunek perforujący z butelki po szampanie. No a tutaj wybuch z tyłu, także mm, po, akurat nie było jakby możliwości, żeby tam coś się zapaliło, bo to sama pustynia. No i tutaj takie trochę miejsce, gdzie było więcej wilgoci, troszeczkę jakiejś tam roślinności zaczynało rosnąć. Powiedziano nam, że idziemy do wodospadu. I tak wyglądał ten wodospad, taka niteczka wody z tyłu. <laughs> To jest ten wodospad. Tutaj centrum szkolenia komando w, w Dżibuti, także na, na, na brzegu morza były różne tory przeszkód. Tu akurat tor przeszkód w skałach taki, także głównie to stalowe liny i, i wspinaczka i przechodzenie po tych stalowych linach. E, Jakieś tam skoki właśnie na, na, na taką rurę, zjazd po tej rurze, tu wchodzenie po takiej ryn, po rynnie do góry. A tutaj z tyłu widać grupowy tor przeszkód w wodzie, także też fajna sprawa. Całą grupą dziesięcioosobową się przechodzi taki tor przeszkód. No na koniec tutaj mieliśmy takie trochę już luźniejsze dni, bo w silnik samolotu wpadł ptak. No i wróciliśmy jakby do Dżibuti. <laughs> Nasz wylot się nie udał, trzeba było czekać na naprawę samolotu. I e, mieliśmy tak, taką, taki czas integracji całej sekcji, także był to bardzo fajny czas. Łowiliśmy ryby i odpoczywaliśmy.
Ogólnie pięć i pół miesiąca w Dżibuti.